Dzisiaj ma premierę ta gra, więc sądzę, że fajnie by było pokazać z tej gry materiał. Moi drodzy, na stronie eneba.com możecie kupować gry. A z kodem KRL otrzymacie 3% zniżkę. Link w opisie. Mam jakąś taką nieodpartą ochotę spalenia Rzymu. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że prowadziłem serię Rzymem. Podbój Rzymu przez Kartaginę będzie prosty, ale z racji, że jestem fanatykiem Aleksandra, spróbujemy spalić Rzym Macedonią. Tudu! Alexander the Great in Babylon 18 years ago. Nie ma też w tej grze czegoś takiego jak Force Limit, moi drodzy, więc jesteśmy w stanie poprosić. Zwerbować tylko ile jednostek chcemy, i staramy się aktualnie uzupełnić w tyle pieniędzy, ile to jest tylko możliwe. Bardzo by było warto zaatakować moi kochani. Epir, fabrykujmy sobie żądania. Fabricate claim. Dziękuję. No i wypowiadamy moi drodzy wojnę Epirowi. U Tutaj będzie walka, moi drodzy. 8 tysięcy versus na 14. Kto wygra? Ale potężna walka. 106 dyscypliny versus 105. Ale Boże, ja ich zmasakrowałem. Straciłem 500 ludzi. Zabiłem 2000. To była naprawdę masakracja. No i ruszamy okupować, moi drodzy. Okej, okay, the Olympic Games, moi drodzy. Wyślemy Aleksandra. Tutaj jeszcze zostaliśmy zaatakowani, tylko ja nie wiem do końca, z kim ja mam wojnę. Aha, czy ja mam wojnę z tą wyspą. Dobra, nieważne. O, proszę bardzo, 26 tysięcy. Tu byli najemnicy werbowani. 100%. Mam nadzieję, że dojdzie przyjacielu, bo mnie tutaj zniszczą. VR Victorious, Boże, udało się. Re? Udało nam się zająć tom, tom, tom. I teraz mogę sobie z tą wysepką spisować dziękuję i ruszamy na ich główne miasto. Mamy to. Dobrze, moi drodzy, teraz po zajęciu Epiru trzeba by było się przeorganizować albo ruszyć dalej z ekspansją tutaj na północ. Dobra, wydaje mi się, że to naprawdę odpowiednia chwila, żeby sklejmować. Świetnie. I za chwileczkę ruszamy na wojnę. Miejmy nadzieję, o kurde, oni mają pełne morale, no to troszeczkę mi jest nie na rękę, tak szczerze. Ale sądzę, że powinniśmy się wyrobić, tylko Poczekajmy, niech ten stack tutaj okrąży wszystko dobrze. Wypowiadamy wojnę. Będziemy mieli wojnę jeszcze z Mezapią tutaj, proszę bardzo. Take Iliria. Let's go, baby. Wjeżdżamy, moi drodzy Od razu walimy na ich stolicę. Jest, dorwę ich No proszę bardzo Okupujemy ich dwie główne prowincje I kolejna walka Z jednostkami bez morali w tym miejscu Damy radę? Cyk, dziękuję Stack wipe poszedł, moi drodzy Złapałem mojego przeciwnika głównego To no my są cali okupowani już Więc warto by było wprowadzić wszystkie jednostki do tej prowincji O, ej, nie mówi, że... Ja to wygrywam Ja to wygram jednym stackiem Wygrałem, straciłem 3000 do 7000 Dobrze, zmieniamy tę dywizję I oblegamy, moi drodzy Prawie coś mnie zaatakowało, moi drodzy o, idą czy nie? Nie idą, oni mnie bejtują. Oni mnie bejtują, ale ja mam armię przygotowane. No, dawaj, dawaj. Idą. Dobra, idzie wsparcie. Pięknie. Boże, jak ja ich rektuję? Tysiąc do pięciu tysięcy. Eee, no to co, jakiś suforpisik może? Ty na północ tytuł? Jest, pięknie. No tak, oni już nie mają, moi drodzy, morali. Więc ja tutaj atakuję jednym stakiem i ich po prostu wycinam w pień teraz. Dziękuję, dobra noc. Pokój, pieniążki, dziękuję. Pokój, pieniążki, dziękuję. Zaledwie w chwilę postawiliśmy Macedonię na nogi tak, że nikt nie będzie z nami w nie konkurować. Moi drodzy, pieniążki lecą ładnie, ale musimy troszeczkę poczekać, jak Power się odnowi, aby ruszyć po prostu w głąb Włoch, prawda? Dobrze, moi drodzy, sądzę, że to jest czas uderzenia na Rzym opowiadamy no, wojenkę. Ponieważ widzę, że Rzym jest w stanie wojny. No, dużo krajów jest w wojnie i brakuje mu manpowera, co ciekawe. Więc to może być bardzo ciekawe. Powiedzmy wojnę, zawołajmy naszych przytupasów. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No, troszeczkę dużo wojen powiedzieliśmy. Ej, Rzym nie odpowiedział na wezwanie. No dobrze, w takim bądź układzie powalczymy bo z twoimi, kurde, marionetkami. O, uwaga, 16 tysięcy ludzi mnie tutaj atakuje. Ja wysyłam wsparcie. Kurde. Mają większą ode mnie dyscyplinę, co ciekawe. Lecz to ja mam większego d Walki. Bez problemu ich pokonałem. Ruszamy na następną twierdzę. No i powolutku, powolutku będziemy sobie ich zdobywać, pisować po kolei, zjemy większość buta, i wtedy, moi drodzy, naprawdę będziemy mogli potężnie ruszyć na Rzym. The God of War. Moral Army, kohorty. O, oczywiście. My sobie zaczniemy tutaj powoli werbować nową armię, i zaczniemy też tutaj dobijać naszych wrogów. I to powinno wyjść ok. Z tego, co widzę, to zostało im około 9000 wojska, i nie wiem, dlaczego oni mnie tu atakują. Wiecie co? Szczerze, to ja nawet nie dosyłałem posiłków tutaj. Sądzę, że to w 100% wystarcza, ten garnizon okupacyjny. Dobrze, udało się. Powoli, powoli zajmiemy sobie tego bucika. Tutaj będzie dochodziło do bardzo ciekawej bitwy. Atakuje mnie bardzo dużo moich wrogów, ale no, zobaczcie, moi drodzy, no, bez. Jakichkolwiek problemów. Naprawdę mnie to dziwi, że Rzym tutaj nie przyjął w ogóle wezwania. O, proszę bardzo, 20 tysięcy najemników. To wygląda ciekawie, ale bez problemu, rozgromieni moi drodzy. Dziękuję. Tu jeszcze 3 tysiące doszły, które nie zdążyły. Dziękuję. I tak to się żyje u nas powoli, prawda? W macedońskiej chwale. Jest tutaj w ogóle tyle jednostek na mapie kampanii, że ja już nie ogarniam po prostu, kto jest kto. Tylko jak najszybciej chcę zakończyć tą wojnę, nie? O, tutaj nie pozwolę was mnie oblegać. Ruszamy. Masze 15 tysięcy. Rusza przeciwko 18 tysiącom. O kurde, tutaj nawet potężna bitwa się rozgrywa i ja to przegram. O ile na północy wygrałem, to na południu nie wygląda to tak dobrze. Ale Boże, dobra, to zostali zmieceni z powierzchni ziemi. Mam nadzieję, że się zdążymy przeorganizować. Tutaj kolejna konferencha pokojowa. Wzięliśmy sobie jedną prowincję. Cyk, czyli tutaj jest aktualnie bardzo dobrze. Tylko czemu zieloni są? A to może przeze mnie są okupowani? Kto wie? Dobra, z racji tego, że wiem, jak działa AI w grach paradoksu, więc ja sobie po prostu na spokojnie tutaj spisuję, wezmę jedną prowincję i spisujemy też północ. No i proszę bardzo, call for peace. I teraz, moi drodzy, oczywiście zniszczymy piratów naszą flotą. O kurka, wodna, ale ci piraci są strong. Rozpykali mnie jak chcieli. Najbardziej bym chciał trade ruty, moi drodzy, z elefantami. Ojej. Próbujemy stąd uciec, mimo walki. We are defeated, niestety. W takim razie, moi drodzy, spróbujemy sobie tutaj zbudować flotę, która zniszczy tych piratów. Będziemy mogli przesłać wtedy mój kolejny stack tutaj na wyspę i ruszyć na Rzym. Dobrze, moi drodzy, mamy flotę, która składa się się z 21 statków, płyniemy ich zniszczyć. O proszę, moje statki jeszcze tutaj gdzie nie gdzie wybijają, kurde, budowników. O, tutaj zaraz dojdzie do potężnej walki, więc będziemy to wspierać naszą flotą. No i teraz to już powinniśmy, moi drodzy, ich tutaj unicestwić naszą masą. Mam nadzieję, że dacie ra daliśmy radę, dobrze. Na farcie, bo na farcie, ale dali radę. Proszę ich dobić. Pięknie. Dobra, moi drodzy. Sądzę, że Rzym jest troszeczkę wymęczony wojnami. Dlatego sobie go od razu sklejmujemy i wypowiadamy wojnę. Masja, pelglinia. No dobra. Ruszamy na Rzym, moi drodzy. Wypuśćmy nasze floty, wypuśćmy nasze wilki. Wejdźmy w takim razie do Rzymu. Spróbujmy nim zawładnąć. Okej, okay, tutaj 16 tysięcy Rzymian nas atakuje. Czy my damy radę to zwyciężyć? Ej, okay, tu się udała pierwsza bitwa. Druga bitwa. Rzymianie mają 109 dyscypliny, mam 111. Moją lekką piechotę ja w ogóle jej nie mam. pięknie. Czy tutaj dojdzie do walki, dojdzie. Wysyłamy nasze posiłki. Tutaj mnie trochę zmietli, ale dobrze, że miałem posiłki w zanadrzu, bo już by było ciężko. No i wypadałoby też ruszyć na kolejne twierdze. Ruszamy na północ, może będziemy w stanie spisować z tobą wcześniej. Aha, nie możemy, bo ty jesteś subjectem. No wydaje mi się, że powinniśmy być w stanie spalić Rzym. Dochód mamy naprawdę dobry, ale wygraliśmy tutaj flotami, proszę bardzo. Za The siege is won, pięknie. Ruszamy na Neapolis i czekamy na nasze jednostki. Za chwilę bierzemy najemników, 21 tysięcy. Oj, tutaj dojdzie do bitki. Tutaj widzę, że atakuje 18 tysięcy. Rzym, moi drodzy, ma 20 tysięcy ludzi w polu. Tutaj jeszcze idzie 16 na wsparcie. Dobrze, czyli ta bitwa jest przegrana. Tutaj niestety przegraliśmy. Ale potężne straty im zadaliśmy. To się chociaż liczy. Jeżeli ruszą tutaj, to znowu to prawdopodobnie przegramy. Też spróbujemy się to utrzymać, jak tylko możemy. Ale dostajemy wciery. Czy wygraliśmy to, moi drodzy? Udało się. Powstrzymaliśmy Rzymian. 25 tysięcy albo przyszło, albo. Albo to jest jakaś w ogóle. Nie wiem skąd tutaj 25 tysięcy jednostek. Może się kiedyś dowiem. Aha, czy ty nie jesteś lojalnym mi dowódcą. No tak. Czyli ty będziesz sobie chodził sam. Coś świetnego. Dobrze, zbudujemy 21 flot. Tylko i wyłącznie dlatego, żeby przetransportować najemników. Moi drodzy, powiem wam tak. Naprawdę do Rzymu nie dzieli nas dużo. Macedońsko-Epirska wojna. Ja nawet tego nie zauważyłem. Tak TBH. Nawet nie skapnęłem się, że, że oni się wyzwolili. Succession War mi strzeliło. Oto no to ładny chyba Łukasz. Tutaj nasze 11 tysięcy... 000... 50 tysięcy rzymskich wojsk. 50 tysięcy Rzymian broni się w Rzymie. Coś przepięknego. Musimy się teraz bardzo powoli ruszyć. I tak, Rzym ma coraz więcej wrogów, co ciekawe. We are defeated. 43 tysiące Rzymian atakuje. Moi drodzy, to będzie naprawdę bitwa warta uwagi. Rzymianie mają 100 dyscypliny. Ja mam 111. Ale ich ciosamy na razie jest snake Wind. Przepięknie. Wydaje mi się, że to w większości są najemnicy. Już idą moje falangi. Boże niech te 25 tysięcy dojdzie jak naś doszło. Jeszcze 10. Jeszcze wsparcie. Dawaj, dawaj. Boże, Rzymianie zostali rozgromieni tutaj. Ruszamy pod Rzym, moi drodzy. Ale mi strzeliła wojna, taka niefortunna. Tunna, dosłownie. 7 tysięcy ludzi oblega właśnie w tym momencie Rzym. To jest jedna z ważniejszych wojen, moi drodzy. Tam sobie oblegamy u nas, a tutaj Rzym 42. No, moi drodzy, wbili się Rzymianie, czego nie zauważyłem. Oczywiście ruszam, oczywiście. Czy uda mi się utrzymać? 25 tysięcy posiłków? Mamy to. Rzymianie zostali pokonani. Teraz stoję po prostu wszystkim, aby to dobić. The Siege of Rome is won. Udało nam się. Wygraliśmy Siege of Rome, moi drodzy. Uch, naprawdę ciężkie batalie, moi drodzy, teraz toczymy. Ale spróbuj Zaorać więcej Rzymian. Może się uda. Kto wie? Rzymianie naprawdę masowo używają najemników. Ja teraz wejdę w taki deficyt pieniężny, że się mogę popłakać. Dosłownie. Ale nie mogę. Nie mogę oddać po prostu epiru. The siege is one. Dobrze. Czyli mogę tutaj spisować, moi drodzy. Nareszcie. Wziąć pieniądze, które pozwolą mi prowadzić wojnę. Ruszamy dalej, oblegać mojego wroga. Naprawdę ciężka wojna, z której mam nadzieję wyjdziemy on top. Ja wiem, że Manpowera 400. Ja wiem, że ja to powinienem pisować. Widzowie, jesteśmy w bardzo dobrym momencie. Naprawdę robimy 100% dominando nad Rzymem. Już nic nie stanie nam na przeszkodzie. Moi drodzy, Macedończycy, proszę bardzo, The Conquest of Rome, nawet pojawił nam się event. Ach, oh, udało się. Jesteśmy naprawdę potężną siłą. Rzym jest nasz. Co drogą fajne są te bonusy za ściąganie military. Wield Game, dostaniemy Archers Discipline, no to oczywiście. Boże, piękna Macedonia. Stworzyliśmy, moi drodzy, naprawdę wielką, piękną... I potężną Macedonię. Jestem z tego bardzo dumny. Udało nam się zdobyć Rzym. Jedna wielka, silna i niepowtarzalna Macedonia zniszczyła Rzym. Podbiliśmy go bez problemu. I ja się z wami żegnam, tutaj to zostawię. To był imperator Rom, ja byłem Kałach. Zostawcie łapkę, jeśli chcecie więcej materiałów z tej gry. Do następnego odcinka. Ej.